Nie wiem, czy wiecie, ale pieski widzą w odcieniach niebieskiego i żółtego koloru i zobaczymy teraz ich oczami nasz dom. Koko, ty naprawdę tak widzisz ten korytarz? Tu jest fioletowy worek na śmieci. A ja tak dla dziewczyn wyglądam, jakie to jest dziwne. Dziewczynki, czy ja dla was jestem troszeczkę takim kosmitą? Zobaczcie, jak smutno wygląda ten ogród. Wszystko jest w takiej dziwnej zieleni. Rozumiem, dlaczego dla piesków kupuje się zabawki w niebieskim kolorze. Tu są szmatki. Niebieska, różowa, niebieska, różowa. Co? Ta różowa ścierka na tle tej trawy dla nich jest niewidoczna. I teraz zobaczcie, jak naprawdę to wygląda. Worek na śmieci, który jest niebieski, a naprawdę fioletowy. Dziewczynki, obiecuję wam, że nigdy więcej nie kupimy różowych zabawek, ani czerwonych, bo ich po prostu nie widzicie. Dziewczynki, wolę świat w moich barwach. Teraz wiecie, jakie kupować zabawki. Pa!